G T Construction jest dynamicznie rozwijającym się wykonawcą budowlanym. Trzon firmy stanowi wykwalifikowana kadra techniczno-inżynieryjna, eksperci, dzięki którym G T Construction może się pochwalić realizacją wielu wymagających inwestycji w różnych obszarach budownictwa.
Zaczynaliśmy w kilkuosobowym zespole. Dzisiaj G T Construction tworzy kilkudziesięciu profesjonalistów o wielu specjalizacjach. To dzięki nim montujemy linie energetyczne dla farm wiatrowych w Wielkopolsce, budujemy infrastrukturę kolejową na Śląsku, czy też funkcjonalne osiedla mieszkaniowe w Małopolsce.
G T Construction powstało w dwa tysiące siedemnastym roku. Mimo dużej międzynarodowej konkurencji, rynek potrzebował rzetelnego wykonawcy, który zna polskie realia budowlane, a jednocześnie dysponuje zespołem wybitnych specjalistów. Dzięki zaufaniu klientów, zarówno inwestorów prywatnych, jak i publicznych, firma z sukcesem realizuje wiele projektów budowlanych i montażowych. Wspólnie z firmą Budimex, jedną z największych grup budowlanych w Polsce, zrealizowaliśmy osiedle mieszkaniowe w Krakowie. Współpraca doszła do skutku dzięki naszej doświadczonej kadrze, partnerskim relacjom, innowacyjnemu podejściu oraz zapewnieniu bezpieczeństwa prac na każdym etapie. W portfolio G T Construction znajdują się konstrukcje budowlane, linie wysokiego napięcia oraz obiekty budownictwa mieszkaniowego, przemysłowego czy infrastrukturalnego. Wyróżnikiem na tle innych firm budowlanych jest duże doświadczenie w realizacji projektów specjalistycznych czy też wspierających ekologię.
Dołączając do G T Construction, wchodzisz w świat ekspertów, którzy chętnie dzielą się swoją wiedzą i doświadczeniem. Wiemy, że sukces zawdzięczamy ludziom, którzy zaufali nam na początku naszej drogi. Dlatego zaufanie jest wartością, którą dzielimy się ze wszystkimi pracownikami firmy.
W G T Construction dostałam szansę na rozwój. Dzisiaj jestem liderem działu przygotowania produkcji. W naszym zespole planujemy, organizujemy oraz rozliczamy pracę sił własnych oraz podwykonawców. Cieszę się, że mam bezpośredni wpływ na prace realizowane przez firmę.
Pracę w G T Construction rozpocząłem podczas studiów. Po kilku miesiącach pracy zostałem młodszym inżynierem budowy. Do tej pory zrealizowałem już kilka dużych projektów. Dla mnie ważny jest zespół, z którym się współpracuje, ponieważ jak wiadomo budownictwo to praca zespołowa.
Profesjonalizm, partnerstwo i odpowiedzialność za powierzone zadania to wartości, na których zbudowaliśmy G T Construction. Są dla nas równie ważne jak bezpieczeństwo pracowników i ochrona środowiska naturalnego. Dołącz do naszego zespołu.